Siema, dziś kolejny odcinek e, z kalendarza adwentowego i chciałbym Wam e, zaprezentować, co się zna znajduje w okienku trzynastym, bo dzisiaj trzynastego grudnia. Teraz jest taki mini problem. Chwilka, o. Y, Nie mogę tego odpakować, bo film będzie znowu do wyrzucenia. E, Tam jest lustereczko pod tym. Tak jak mówię, trzy pięć złotych. I, z, I zostaje nam taka oto, taki oto bałwanek. Całość się prezentuje mniej więcej w oto taki sposób. No i jeżeli Wam się taki odcinek spodobał, to zostawcie łapę w górę, suba na kanale i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!